Część 1. Odkrycie, rozdział 1. Stare pamiątki. Kasia Nowak nigdy nie myślała, że kupując stary aparat na pchlim targu, odkryje tajemnicę sprzed 3 dekad. Był to zimny marcowy poranek w Warszawie, kiedy jej wzrok padł na zakurzoną polaroidę leżącą między stosami staroci. Sprzedawca, siwy staruszek o zmęczonych oczach, powiedział tylko: i quote, to z nieruchomości po Kowalskich. Zniknęli bez śladu w 88 i quote. Kasia była fotografką freelancerką, zawsze szukającą wyjątkowych kadrów dla swoich projektów. Coś w tym aparacie ją zaciekawiło. Może to był jego vintage i owy urok, a może przeczucie, że kryje w sobie więcej, niż się na pierwszy rzut oka wydaje. Za 50 złotych stał się jej własnością. W domu, przy lampie biurkowej, zaczęła go oglądać dokładniej. Aparat był w dobrym stanie, ale wewnątrz znajdował się stary film, częściowo naświetlony. Kasia zastanawiała się przez chwilę, czy go wywołać. Przecież to mogły być ostatnie zdjęcia zaginionej rodziny. Rozdział 2. Pierwsze odkrycie. Następnego dnia w ciemni fotograficznej Kasia ostrożnie wywołała film. Kiedy pierwsze zdjęcie wyłoniło się w wywołalniku, poczuła dreszcze. Fotografia pokazywała uśmiechniętą rodzinę przy świątecznym stole. Matkę, ojca i dwójkę dzieci. Wyglądali na szczęśliwych, niczego nieświadomych. Kolejne zdjęcia były coraz bardziej niepokojące. Na jednym z nich widać było częściowo otwarte drzwi piwnicy, na innym dziwne cienie na ścianie domu. Ostatnie zdjęcie sprawiło, że Kasia poczuła ucisk w żołądku. Pokazywało pokój dziecięcy, ale coś było nie tak, meble były przewrócone, a na ścianie widniał napis i quote, pomocy i quote, nabazgrany dziecięcą ręką. Tego wieczoru Kasia nie mogła zasnąć. Postanowiła zbadać sprawę rodziny Kowalskich. W internecie znalazła stare artykuły prasowe z 1988 roku. I quote, rodzina znikła bez śladu i quote, policja bez tropów i quote, tajemnicze zniknięcie czteroosobowej rodziny i quote. Wszystkie artykuły były lakoniczne, jakby ktoś celowo ograniczał informacje. Rozdział 3. Ślady przeszłości. Kasia postanowiła odwiedzić stary dom Kowalskich. Adres znalazła w archiwalnych dokumentach. Była to podmiejska dzielnica, gdzie domy stały daleko od siebie. Dom numer 47 przy ulicy Jesionowej wyglądał jak opuszczona ruina. Okna były zabite deskami, a ogród zarósł chwastami. Sąsiadka, starsza kobieta z domu obok, zauważyła Kasię i podeszła do płotu. I quote, pani też szuka Kowalskich? I quote, zapytała podejrzliwie. I quote, przez lata przychodziły tu różne osoby, ale nikt nic nie znalazł i quote. Opowiedziała, że tamtej nocy słyszała krzyki, ale policja powiedziała jej, że to tylko wyobraźnia. I quote, młody Tomek Kowalski, dziesięciolatek był, najbardziej mi go żal i quote, westchnęła.
Kasia dowiedziała się, że sprawa została szybko zamknięta. Oficjalna wersja mówiła o możliwym wyjeździe rodziny za granicę, chociaż nie znaleziono żadnych dowodów na to. I quote, komisarz Dębski, który prowadził sprawę, przeszedł na emeryturę rok później. Dziwne to było i quote, dodała sąsiadka. Pierwsze ślady detektyw Anna Kowalska przesuwała palcem po zakurzonej półce w piwnicy opuszczonego domu rodziny Nowak. 36 lat po zniknięciu, nieruchomość przypominała muzeum zapomnienia. Każdy przedmiot był świadkiem tamtej nocy z 1988 roku, kiedy cała czteroosobowa rodzina rozpłynęła się w powietrzu jak dym. I quote, masz coś, Kowalska? I quote, Manuel Rodriguez, jej partner, przeszukiwał stare pudła w kącie. Jego latarka rzucała długie cienie na ściany pokryte pleśnią. Anna zatrzymała się przy starej szafce z drewna sosnowego. Coś nie grało. Pomimo lat zaniedbania, ten mebel był dziwnie czysty od kurzu na górnej powierzchni. Popchnęła szafkę na bok, odkrywając luźną deskę podłogową. I quote, Rodriguez, chodź tutaj. I quote, pod deską znajdowała się metalowa skrzynka, idealnie zachowana. W środku trzy zeszyty w skórzanych okładkach i stary magnetofon kasetowy z nagraniami. Pierwszy dziennik należał do matki rodziny, Barbary Nowak. Data ostatniego wpisu, 23 października 1988 roku, dzień przed zniknięciem. I quote, ktoś nas obserwuje i quote, brzmiał ostatni wpis. I quote, wczoraj znów widziałam tego człowieka pod naszym domem. Marek twierdzi, że się mydlę, ale ja wiem, co widziałam. Ten sam płaszcz, ten sam kapelusz. Jeśli coś mi się stanie, i quote, Anna poczuła, jak włosy stają jej dęba. Włączyła magnetofon. Z głośników dobiegł słaby, trzeszczący głos. I quote, dzisiaj jest 23 października. Barbara Nowak, zapisuję to na wypadek gdybym. Oni wiedzą, nie wiem jak, ale wiedzą o liście. Ktokolwiek to czyta, niech szuka w starym młynie. Pod trzecią deską od ściany. Tam jest prawda o Stanisławie Kowalskim. I quote, nazwa Kowalski sprawiła, że serce Anny zabiło szybciej. To było bardzo popularne nazwisko, ale zbieg okoliczności wydawał się niepokojący. Drugi dziennik należał do 14-letniego syna, Pawła. Jego zapisy były bardziej chaotyczne, pełne nastoletniej frustracji, ale między wierszami kryło się coś znacznie mroczniejszego. I quote, tata znów płakał w nocy. Myśli, że go nie słyszę, ale słyszę. Mówi coś o wojsku, o rzeczach, których nie powinien był zrobić. Mama próbuje go pocieszyć, ale sama jest przerażona. A ten facet w płaszczu, widziałem go wczoraj w szkole. Rozmawiał z panem dyrektorem, pytał o mnie, i quote, Rodriguez gwizdnął cicho. I quote, to brzmi, jakby ktoś systematycznie ich zastraszał i quote. Mruknął, przeglądając ostatni dziennik należący do 12-letniej Agnieszki.
Dziennik dziewczynki był najbardziej przerażający. Rysunki między słowami przedstawiały ciemne postacie, okna, z których wyglądały oczy i dom otoczony przez cienie. Ostatni wpis składał się z jednego zdania, napisanego drżącą ręką, i quote, przyszedł po nas, i quote. Anna zamknęła dziennik i spojrzała na Rodrigueza. Oboje wiedzieli, że właśnie natknęli się na coś większego niż zwykłe zaginięcie. To była zemsta, systematyczna i bezwzględna. I quote, musimy sprawdzić ten młyn i quote, powiedziała Anna, chowając dzienniki do torby. I quote, i musimy znaleźć wszystko o Stanisławie Kowalskim. I quote. Kiedy opuszczali dom, Anna zauważyła w oknie sąsiedniej posesji poruszającą się firankę. Ktoś ich obserwował. Po tylu latach ktoś wciąż obserwował. Dzienniki zaginięcia część 3. Odkrycie po 36 latach milczenia. Detektyw Anna Kowalska stała przed zniszczałą szafką w piwnicy starego domu rodziny Nowak. Jej latarka przecięła ciemność jak nóż, oświetlając zakurzone dokumenty, które czekały w ukryciu od 1988 roku. Serce biło jej jak młotem, gdy zdała sobie sprawę z wagi tego odkrycia. I quote, Boże Święty, i quote, szepnęła, przekartkowując pierwsze strony dziennika napisanego drżącą ręką. Data, 15 października 1988 roku. Ostatni dzień, kiedy rodzinę Nowak widziano żywą. Słowa na żółkniętych kartkach układały się w przerażającą opowieść o strachu, ukrywaniu się i desperackiej próbie przetrwania. I quote, słyszymy kroki na górze. Jerzy mówi, że to wiatr, ale wiemy lepiej. Oni przyszli po nas. Dzieci płaczą cicho w kącie, a ja piszę te słowa drżącymi rękami, modląc się, żeby ktoś to kiedyś znalazł. I quote. Anna poczuła, jak włosy stają jej dęba na karku. W dzienniku były szczegóły, których nigdy nie ujawniano publicznie. Opisy nieznanych mężczyzn krążących wokół domu, tajemnicze telefony w środku nocy, poczucie bycia obserwowanymi. Każda linia tekstu była jak kawałek układanki, która przez dziesięciolecia czekała na rozwiązanie. Przewracając kolejne strony, detektyw natknęła się na coś, co sprawiło, że osłabły jej kolana. Szkic. Narysowany dziecięcą ręką portret mężczyzny w ciemnych okularach. Pod spodem napis. I quote, zły pan, który nas śledzi, i quote. To nie był przypadkowy zapis. To był krzyk o pomoc zamurowany w czasie, testament rodziny, która wiedziała, że nadś. Od i koniec. Anna instynktownie rozejrzała się po piwnicy, jakby spodziewała się ujrzeć duchy przeszłości. Powietrze było gęste od kurzu i zapomnienia, ale prawda w końcu wyłaniała się z cienia. Rozdział 4. Ostatnie wpisy w ciemnościach piwnicy Kowalskich. Przy świetle latarki, detektywi odkryli to, czego szukali przez miesiące.
Za luźną cegłą w ścianie znajdowała się metalowa skrytka, a w niej pożółkłe dzienniki całej rodziny. Każdy członek prowadził swoje zapiski. Matka Teresa, ojciec Stanisław, 12-letnia Agnieszka i 8-letni Tomek. Komisarz Nowak odczytał głośno ostatnie wpisy z drżeniem w głosie. I quote. 15 października 1988 roku Teresa. Już nie możemy dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Stanisław twierdzi, że ktoś nas obserwuje. Dzieci boją się wychodzić z pokojów po zmroku. Wczoraj znaleźliśmy otwarte drzwi do piwnicy, choć pamiętam, że je zamykałam. Coś się dzieje, ale nie wiemy co. I quote. I quote. 16 października 1988 roku Stanisław. Sąsiad Kowalski zaprzecza, jakoby nas widział wczoraj. Twierdzi, że dom stoi pusty od tygodnia. To niemożliwe, byliśmy tu cały czas. Czyżby tracił pamięć? Dzieci pytają, dlaczego nikt nie odbiera telefonu, gdy dzwonimy do babci. I quote, i quote. 17 października 1988 roku Agnieszka. Mama płacze w łazience i myśli, że nikt nie słyszy. Tomek narysował dziwny obrazek. Nas czworo, ale jakby przezroczystych. Pytałam go o to, ale tylko wzruszył ramionami. I quote. Ostatni wpis pochodził z 18 października 1988 roku. I quote. Stanisław, prawda jest straszniejsza niż przypuszczaliśmy. Nie żyjemy. Umarliśmy w wypadku samochodowym 10 października, wracając od cioci Janiny. Teraz już pamiętam ten deszczowy wieczór na zakręcie. Nie możemy przejść dalej, bo coś nas tu zatrzymuje. Teresa znalazła w szafie pamiętnik naszego poprzednika, rodziny, która zginęła w tym domu podczas wojny. Oni też pisali dzienniki, również nie mogąc zrozumieć swojego stanu. Dom więzi dusze tych, którzy odeszli nagle, niespodziewanie. Będziemy tu na zawsze, obserwując świat, ale już mu nie należąc. I quote. Część 5. Powrót do przeszłości. Magda stała przed wejściem do starego domu Kowalczyk, trzymając w dłoniach wyblakłe dzienniki. Czuła, jak serce wali jej jak oszalałe. Po tylu latach wreszcie miała dotrzeć do sedna sprawy, która nurtowała ją od dzieciństwa. Dom wyglądał jeszcze bardziej ponuro niż w jej wspomnieniach. Farba odpadała z desek, okna były zabite, a chwasty sięgały już pierwszego piętra. I quote, to tutaj wszystko się zaczęło i quote, szepnęła do siebie, przekręcając klucz w zamku. Drzwi otworzyły się z przeciągłym skrzypnięciem. Zapach stęchlizny i kurzu uderzył ją od razu. W środku panował półmrok, tylko pojedyncze promienie słońca przebijały się przez szczeliny w zniszczonych okiennicach. Magda włączyła latarkę i ruszyła w głąb domu. Pierwsze strony dzienników, które przeczytała wczoraj wieczorem, wciąż dźwięczały jej w uszach. Pani Kowalczyk pisała o dziwnych odgłosach w nocy, o cieniach przemykających za oknem, o rosnącym poczuciu zagrożenia.
Ale było tam jeszcze coś więcej, coś, co sprawiło, że Magda nie mogła spać całą noc. I quote, wiem, że ktoś nas obserwuje. Wczoraj znalazłam ślady pod oknem w kuchni. Marek mówi, że to tylko koty, ale ja wiem swoje. Te odciski są za duże na łapy zwierzęcia. I quote. Magda skierowała światło latarki na podłogę w kuchni. Po tylu latach trudno było dostrzec cokolwiek, ale gdy przykucnęła i przysunęła twarz bliżej, zauważyła dziwne rysy w drewnie. Wyglądały jak zadrapania, jakby ktoś próbował coś wydłubać. Kolejne strony dziennika były jeszcze bardziej niepokojące. Pani Kowalczyk opisywała, jak przedmioty znikały i pojawiały się w innych miejscach, jak żywność psuła się z dnia na dzień, jak elektryczność działała z przerwami. A potem było to zdanie, które zmroziło Magdę do szpiku kości. I quote, dziś w nocy słyszałam stuk do okna w pokoju dzieci. Gdy pobiegłam sprawdzić, zobaczyłam twarz przylepiconą do szyby. To nie był Marek. I quote. Część 6. Ukryte prawdy. Po godzinach siedzenia nad znalezionymi dziennikami, detektyw Kowalski poczuł, jak krew zastygła mu w żyłach. Rodzina Nowak zniknęła bez śladu 17 marca 1988 roku, a teraz, 36 lat później, odkrywał prawdę, która przerażała go do szpiku kości. Dzienniki ukryte pod podłogą opuszczonej stodoły na obrzeżach Krakowa były spisane drżącą ręką. Ostatnie wpisy Maryli Nowak, matki rodziny, brzmiały jak testament rozpaczy. I quote, już wiedzą, że wiemy i quote, pisała w jednym z ostatnich wpisów. I quote, Maciej mówi, że musimy uciekać, ale dokąd? Oni są wszędzie, i quote. Kowalski przerzucał strony z rosnącym niepokojem. Nowakowie przypadkiem natknęli się na coś, czego nie powinni byli zobaczyć. Maciej pracował jako nauczyciel w lokalnej szkole, a jego żona prowadziła mały sklep. Zwyczajna rodzina z dwójką dzieci, 18-letnią Anią i 15-letnim Tomkiem. Co mogli wiedzieć takiego, że ktoś postanowił ich usunąć? Odpowiedź znajdowała się w środkowej części dziennika. Ania pisała o dziwnych nocnych spotkaniach w lesie, o ludziach w garniturach, którzy przychodzili do ich domu pytać o i quote, dokumenty i quote. O ojcu, który chodził blady jak ściana i szeptał z matką do późna w nocy. I quote, tata znalazł coś w piwnicy starego domu po babci. Mówi, że to może być ważne dla historii i quote, notowała dziewczyna. Kowalski wiedział już, czego szukać. Stary dom babci Nowakowej znajdował się przy ulicy Słowackiego. Był opuszczony od lat, ale może wciąż kryje swoje sekrety. Gdy dotarł na miejsce o zmierzchu, poczuł dreszcz przesądzenia. Dom stał ponury i milczący, jakby strzegł swoich tajemnic przez wszystkie te lata. Część 7. Ostatnie karty dziennika. Po 3 dniach drżących rąk i bezsennych nocy, detektyw Kowalski dotarł do ostatnich stron dziennika Marii Nowak. Jej charakter pisma stawał się coraz bardziej chaotyczny, jak gdyby sama rzeczywistość wymykała się spod kontroli.
I quote. 15 października 1988 roku Krzysiek twierdzi, że słyszy głosy przez ściany. Ania przestała się odzywać. Tylko patrzy w sufit i szepcze modlitwy. Nie wiem już, co jest prawdą, a co koszmarem. I quote. Kolejne wpisy ujawniały przerażającą prawdę o tym, co naprawdę działo się w mieszkaniu przy ulicy Sosnowej. Rodzina nie zniknęła. Została uwięziona we własnym domu przez kogoś, kto obserwował ich każdy ruch. Ostatni wpis, datowany na 18 października, brzmiał jak testament, i quote. Jeśli ktoś to znajdzie, niech wie, on wciąż tutaj jest. W piwnicy, czeka na kolejną rodzinę, i quote. Kowalski odłożył dziennik drżącymi rękami. Sprawa sprzed 36 lat właśnie się zaczęła. Część 8. Ostateczna prawda. Kiedy otwierałem ostatni dziennik, ręce trzęsły mi się jak osikowy liść. Data na okładce była jak policzek. Styczeń 1989 roku, miesiąc po oficjalnym zniknięciu rodziny Kowalskich. Kartki były postrzępione, pismo coraz bardziej chaotyczne, jakby pisane w pośpiechu albo w stanie najwyższego napięcia. I quote, już nie mogę dłużej udawać i quote, brzmiało pierwsze zdanie. I quote, oni wiedzą, że wiem, i quote. Mateusz Kowalski, ojciec rodziny, opisywał w szczegółach to, co odkrył w piwnicy swojego sąsiada, Stanisława Mielca, szanowanego nauczyciela z lokalnego liceum. Pod pozorami wzorowego obywatela ukrywał się potwór, który od lat porywał i więził dzieci z okolicy. Rodzina Kowalskich przypadkiem natrafiła na jego tajemnicę podczas świątecznej wizyty. Małe dzieci znalazły dziwne zdjęcia w szafie, a Anna, matka, zorientowała się, co to oznacza. I quote, próbowaliśmy pójść na policję i quote, pisał Mateusz. I quote, ale komisarz Nowak słuchał go bardziej niż nas. Mielec miał swoje kontakty, swoją pozycję. Kto uwierzy zwykłej rodzinie przeciwko szanowanemu pedagogowi? I quote, poczułem zimny dreszcz na plecach. Stanisław Mielec wciąż był żywy, wciąż mieszkał w tej samej dzielnicy. Nie jako nauczyciel, przeszedł na emeryturę, ale jako szanowany emeryt, który hoduje róże i pomaga w parafii. Ostatnie wpisy w dzienniku przyprawiały o mdłości. Kowalski opisywał, jak Mielec zaczął ich nękać, śledzić, grozić. Jak któregoś wieczoru znalazł w skrzynce pocztowej zdjęcie swojej córki robiące w szkole, z czerwonym krzyżykiem na twarzy. I quote, pakujemy się nocą i quote, brzmiał przedostatni wpis. I quote, jedziemy do cioci Karoliny w Kanadzie. Nie możemy tu zostać, ale zostawiam ten dziennik, może kiedyś ktoś go znajdzie. Może ktoś w końcu uwierzy. I quote. Ostatni wpis był datowany na dzień przed oficjalnym zniknięciem. I quote, złapał nas przed wyjazdem.
Słyszę jego kroki na schodach. Ukrywam dziennik. Bóg niech ma nas w opiece. I kłot. Siedziałem w milczeniu, czując, jak świat wali mi się na głowę jak domek z kart. Stanisław Mielec, ten miły staruszek, który czasem witał się ze mną na ulicy. Morderca, który przez dekady chodził swobodnie, a jego ofiary prawdopodobnie spoczywają gdzieś w ziemi. Następnego ranka zadzwoniłem na policję. Tym razem nie do komisarza Nowaka. Ten już dawno nie żył. Do młodej komendant Kowalczyk, która słuchała moich słów z rosnącym niedowierzaniem, ale i z determinacją. W południe aresztowano Stanisława Mielca. W jego piwnicy znaleziono dowody zbrodni, których nie sposób opisać. Szczątki nie tylko rodziny Kowalskich, ale także innych zaginionych przez lata dzieci i dorosłych. Jego i kłot, ogródek różany i kłot, okazał się być cmentarzyskiem niewiniątek. Sprawa stała się głośna w całej Polsce. Mielec przyznał się do wszystkiego, już nie miał sił kłamać. Otrzymał dożywocie, ale w jego wieku było to raczej symboliczne. Rodzina Kowalskich w końcu mogła spocząć w spokoju. A ja zostałem z bagażem wiedzy, który będę nosił do końca życia. Czasami prawda boli bardziej niż niepewność. Ale sprawiedliwość, choć spóźniona o 36 lat, w końcu zatriumfowała. Tej nocy po raz pierwszy od miesięcy spałem spokojnie.